Siema, z tej strony Filmowiec. To kolejny odcinek z minigierek. Dzisiaj zagramy ThrowOut. Na czym ta gra polega? Gra jest prosta. Musisz wyrzucić pozostałe osoby, żeby spadły w taką przepaść. Wtedy one mają jakiś tam czas, tu się regeneruje, na przykład zrobię tak. On nie spadnie. Nie, dobra. E, o co chodzi, że jak się atakuje, to rośnie... E, rośnie ten... E, rośnie taki knockback. Bo na początku to się bije, bije i nikt się nie rusza. Na początku, a potem jak rzucę, jak mocniej zaczynasz bić, to wtedy one, oni mocniej latają i wtedy, no wiecie, jak ktoś tak cię podrzuci, że o tyle się przesuniesz. Mhm. No, i tak. I wtedy po prostu, no. Tak. Tak, tak, tak. Wiem, że nie dokończyłem. Trudno, musicie sobie sami dokończyć to zadanie. Chyba przeżyjecie, co? Pff. Dobra. No. Nie ma, znaczy wygrywa, tam jest czas. Jak minie czas, wtedy się wygrywa. Osoba, która ma najwięcej e, killi, wyrzutów. No. I nad graczem pokazują się, ile ma procent tego knockbacku. Jak jest sto procent, to on leci! Prawdopodobnie przez całą mapę. Są jeszcze upgrade'y Mega Punch, które dają po prostu więcej tego knockbacku, one się pojawiają tutaj na środku. O, zobaczcie, na początku wszyscy są świniami. Jak widzicie, knockbacku w ogóle nie robię, ale z czasem zacznę na przykład, jak tą świnię będę atakować, to zacznę jej robić knockback, jak widzicie, one mi też. I to jest... Dobra, nie, myślałem, że to jest Mega Punch, ale nie ma Mega Punch. Co to jest? A, to chyba jak ktoś ginie, jak jest świnią, to się coś takiego pojawia. O, i to jest Mega Punch. Jak widzicie, dostałem już od razu tę wiadomość. I już spadł. Jak widzicie, ja jestem jeszcze świnią, a osoby, które zginęły, są już graczami.
Wow! Chyba mam double jump, o którym zapomniałem. Coś takiego, coś w stylu takiego double jumpa, to jest ta świnia. Wow, szybkie są te mega punche. Zobaczcie, mogę teraz jednego, drugiego wyrzucić. Dziękuję. You are dead for me now, sir. Kills, mam tylko jednego killa? Słabo. Chodź, to chodź. Lecisz. Ty też. dziewięćdziesiąt procent? Świetnie. Co to się dzieje? To jest jakieś dis... Co? Widzicie, on ma sto dwadzieścia pięć, cztery procent. Ja go wyrzucę, to poleci. Widzicie, można mieć. Ale znowu zapomniałem o double jumpie. Ile mam? sześć. Muszę mieć osiem, dziewięć, żeby być najlepszy. osiem, żeby być prawie najlepszy. Jak widzicie, są double jumpy. Ty mnie bijesz? Ty śmiesz mnie bić? Ty śmiesz mnie bić? Chodź, ty masz dwadzieścia cztery, ja nie wiem ile mam, ale mam siedem killi. Kurczę, dobra, czasami trudno się skupić na tym, żeby... No i jak tu ktoś ma trzynaście, no to jest już dużo. Bardzo dużo. sto, dwieście procent to jest chyba max. Mam teraz bardzo dobre pytanie. Kiedy... Ile mam? dziesięć. Mało, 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 spadaj. Pół minuty. Okej, mega punch. siedem killi. Do zaliczenia. Ogólnie jeden hit to powinien być jeden kill.
No nie, drugie miejsce. O, so sad. Nie zdążyliśmy wygrać. Takie smutne. G G. To to jest tą karma. Nie wiem, nie wiem, co to jest za karma. Czy to jest jaka karma, w sensie, że taka jak to jest po polsku karma, czy to jest jakiś system punktów. Czy to dobrze, czy źle? Widzieliście, jak widzieliście na początku wszyscy są świniami. Potem e, powoli, jak ktoś zginie, zmienia się w człowieka, a potem jak już człowiek zginie, to zmienia się dalej z powrotem, znaczy nic się nie zmienia. Nie ma jakiejś ograniczonej liczby żyć. Mega punche są O P. One po prostu zwiększają o wiele mocniej knockback. Dwugłowy gościu! trzydzieści sekund zostało. Symboliczne kliknięcie. O, ciekawe jakby to było tak. Nie, nie dałoby się nikogo uderzać wtedy. Da, da. Będę... Nie, dobra. To jest ciekawe. O. Czemu wszyscy... Czy oni nie wiedzą, że przecież my się teleportujemy? Zobaczcie, oni będą teleportować, nikogo nie będzie na środku. Widzicie? Czy oni... Czy ta świnia jest A F K? Nie, to był chyba dead pierwszej świni. A jednak to był Mega Punch. A ja mam kolejny. Nie wiem, czy... Nie, nie liczy się więcej jak ma. Mega Punch! O, żeż ty. Ile ja mam? sześć, wygrywam, no fajnie.
Fu, fu, rufu. No nie, <laughs> miałem mega puncha zrobić, miałem być bez deadów. Bez deadów, bez! Wow! No nieźle. A że po pierwszym deadzie to już nie ma znaczenia, czy macie deady, czy nie. Natomiast ten gościu ma znaczenie. Jak na przykład zacznę go bić, on, wie, on chyba wie, że ma. A ja wiem, że teraz ja będę miał Mega Punch. Wygrywam, wygrywam na razie. Na razie. No nie, dziewięć. Mamy double jumpa, jak widzicie. dziewięć, no nie, oni mają wszyscy osiem, no nie, już ktoś, ktoś już ma osiem. Wow, wow, a ja już mam dziewięć. I mega punch. Nie jesteście O P enough for me. Kurczę. Muszę być, muszę zrobić jeszcze co najmniej jednego killa więcej. Wow, co to było? Widzieliście? On musiał mieć mega puncha. No nie, on ma... On... O, tak, to on miał mega puncha i on musi być martwy. On chyba nie umie tym grać. Co to było? Widzieliście to? Bo ja nie za bardzo. No nie, byłem pierwszy, jestem teraz trzeci. Trzy kile, czyli bierzemy mega punch. I wy jesteście martwi. Powiedziałem, jesteście martwi, tak? Wiecie, co to znaczy, że jesteście martwi? Znaczy mniej więcej tyle, że jesteście martwi. Fu, fu, fu. No nie, jedenaście, słabo. No nie, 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 jedenaście, to tak nie może być, muszę... No nie, czemu trzecie miejsce? Byłem liderem na początku i w ogóle... Mm, czemu trzecie miejsce, a nie drugie? Ej, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Nie, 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 nie. Ostatni raz. Jeżeli teraz nie wygramy, to się obrażę. Musimy być pierwsi. Jeszcze trzy max rundy, jeżeli będzie pierwsi, kończymy. No oni są głupi, ale też chcę tam posiedzieć. A w ogóle ja chcę zrobić coś takiego. Ziup! Zmyłka. Czekaj, patrzcie, patrzcie, taka zmyłka. Lecę! Lecę! Nie lecę! osiem, siedem, sześć, trzy, jeden. Świnie start. Dobra, albo... Co to jest? Co to jest? Co to jest? Byłem chyba pierwszą ofiarą. Tak mi się coś wydaje, że byłem pierwszą ofiarą. No come on, no. Rusz się. Tyż! Mam jeden kill, a powinienem mieć już dawno pięć. Czy wiecie, co to znaczy? Bierzemy mega puncha i naprawiamy wszystko. Chociażby to. Mamy trzy kile, ale brakuje pięciu. Wow. Powiedzcie mi, czemu ja mam tylko cztery kile, jeżeli ktoś ma dwanaście? Czy ktoś mi to może wyjaśnić? Jakim cudem ja tak klamię, jeżeli byłem tak dobry niedawno? A ty spadaj, hahaha. Mega punch, mega punch, mega pa a punch, mega punch, mega punch, mega ma a punch. Jeżeli dostałeś mega punchem parę razy, to już nie żyje, jesteś, jesteś martwy. To nie jest tak, że on ma tylko knogła, ten knogła po prostu na ciebie rośnie. Więc...
sześć na osiemnaście. Da. Jak mi może iść tak słabo? Świetnie. Ciebie wyrzucimy, bo ty jesteś w ogóle. Ale siebie ciebie też wyrzucimy. Też jesteś awkiem. Eee, osiem. Ciebie też. Ty jesteś chyba też tym samym awkiem nawet. A, pokonałem gościa z Mega Punchem. I zdobyłem Mega Punch. Chyba Mega Punch jest tylko jeden. Ha. Nie, zobaczcie, mogę wziąć kolejny Mega Punch. O nie, no. Trzecie miejsce. Czemu trzecie miejsce? Nie, no to jest jakiś... Nie, no to jest oszustwo. Mam tyle samo punktów co on i znowu mam trzecie miejsce, a nie drugie. Nie. Dobra, teraz tak troszkę bardziej realistycznie, albo nie dajemy się zabić, albo co najmniej drugie miejsce. I albo właściwie to już będziemy kończyć tak naprawdę. To będzie ostatni. Będzie fight jeden na jeden. Ja wygram oczywiście. Nie, dobra, ja przegram. Ale w takim razie nawet jak przegram, będę miał drugie miejsce. Come on, come on, come on, na, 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 come on. Kurczę, już myślałem, że mi się uda. Teraz pytanie, przeszedłem przez most, czy zawróciłem? A, udało się przejść przez most takimi dziwnymi skokami. I w tej chwili ten już by nie żył. Zostałby wypanczowany. W tej chwili ten też już by nie żył. W tej chwili ten też by już by nie żył, ale teraz ja bym zginął.
No. Zostaniemy tutaj, zobaczymy. A. Utknąłem w jakimś dziwnym pudełku. Chris Diamond. Patrzcie. Gdyby tak, gdyby tak było na starcie, bym tak... I'm free! I'm free! Ups. Skaczemy. Bez używania myszki teraz skaczemy. Zrobimy kółko. Świetnie. Wow, już ktoś zginął. Szybko. Fufurufu! Hmm. To teraz zostaje tylko zrobić drugie miejsce. Albo pierwsze. Jej, mam mega punch. Mam już trzy. Wow, co tu się dzieje właściwie? Mega punch mi się skończył. No właśnie, mega punch. Fufurufu. Okej, gościu. Dobra, sześć, jesteśmy w drugim miejscu. Sześć, świetnie, może damy radę nawet pierwsze. Trzeba tylko się postarać bardziej. Czyli mega punch. Fufrufu! Nie, nie pozwolę ci. No nie, jesteśmy teraz trzeci, ja się tak nie bawię.
Fru, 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 fru. Dobra, taka rada, nie zadzierać z tymi, którzy mają mega puncha, bo szybko zginiesz, a każda śmierć to marnowanie czasu. Właśnie dlatego ja zrobiłem dokładnie to, czego mówiłem, żeby nie robić. Piąte miejsce, nie, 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 nie. Idziemy i zdobywamy te dziesięć killi. Chociażby robiąc takiego trika, że atakując ich wszystkich tutaj od tyłu. Au, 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 siedem. Wow, to było niezłe, to było mocne, to było bardzo mocne. Chodź tu. Wow, dobra, został naznaczony przez gościa z mega punchem, jak widzicie. Takie walnięcie mnie to już jest śmierć dla mnie. No rzecz, no osiem, jedenaście, czterdzieści osiem sekund. Szybciej, faster. Faster, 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 faster. dziesięć, no nie, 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 dwanaście, dwanaście, szybko, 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 szybko. Wow, co to było? jedenaście, mało, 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 muszę mieć trzynaście. Nawet nie trzynaście, tylko nawet cztery, no nie. Tak, w ten sposób, takim smutnym zakończeniem kończymy ten odcinek z minigierek. Nie udało nam się, akurat tuż przed nagraniem miałem pierwsze miejsce. No ale tak, to byłoby na tyle. Do zobaczenia za tydzień. Pa!